Siemano, siemano, Żaba wjeżdża na salon, witam was na nowej serii na moim kanale. Dzisiaj poświęcimy sobie trochę uwagi grze FIFA szesnaście, której właśnie dzisiaj mogliśmy zobaczyć trailer. Ja wam te trailery podlinkuję tutaj w opisie. Na pewno będzie, będą linki do tego, będziecie sobie mogli obejrzeć i przeanalizować. A dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o dacie premiery w Polsce, o polskich cenach tej FIFA, jak na obecną chwilę, i o nowościach. Ogólnie jeszcze nowościach za dużo nie poznaliśmy, dowiedzieliśmy się, że będziemy mieli żeńską drużynę kobiet. Znaczy, no wiadomo, że jak żeńską to kobiet, czyli będziemy sobie mogli kobietkami tutaj grać, wiecie, cycuszki będą skakały, będą tam dupeczki, będą pewnie wymiany koszulek po meczu i tutaj mamy w tej karcie takie tutaj screeny, widzicie, no coś tam, coś tam cycków im zrobi, jakieś odzwierciedlenie jest, tutaj mamy chyba Amerykankę, mamy Kanadyjkę i to jakąś chyba Chorwa-, nie, też Amerykankę mamy i tutaj będziemy mieli dwanaście międzynarodowych kobiecych reprezentacji: Australia, Brazylia, Kanada, Chiny, Anglia, Francja, Niemcy, Włochy, Szwecja, Meksyk, Hiszpania i Stany Zjednoczone. Czyli będziemy mieć w Brazylii Martę, prawdopodobnie będzie miała pięć gwiazdek sztuczek, bo zajebista Lasia naprawdę fajnie pyka, taki Ronaldinho w sukience, ktoś kiedyś na nią powiedział. I będziemy mogli sobie grać szybkie mecze, turnieje jednoosobowe. I ważną też sprawą jest to, że nie będziemy mogli zmierzyć się z mężczyznami jeszcze. Niestety, czyli nie będziemy mogli sprawdzić, która płeć, która płeć jest po prostu lepsza. A jeszcze tak tutaj nie zapomniałem powiedzieć o premierze. Premiera w Polsce tej gry, tej FIFA będzie dwudziestego piątego września dwa tysiące piętnastego roku, czyli standardowo po wakacjach, więc chłopy do roboty w wakacje, zapierdzielać, żeby na Fifkę sobie hajs zarobić, żeby sobie potem popykać. No bo wiecie, no FIFA zajebista gierka, no wciąga jak ten składzik sobie futa fajny zrobimy, potem gierki, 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 no wiadomo, że czasami się też wkurwiamy przy niej, jak dziewięćdziesiąta minuta. Mamy jeden do jednego na przykład jakiś mecz o awans jednego punktu na bramkę, przeciwnik strzela nam gola i po chuju, no rozjebany pazik, dwieście złotych kolejne idzie. I ósmego października, to jest taka ciekawostka, ósmego października dopiero trafi do Brazylii, tak więc Brazylia ostatnio się zbytnio nie wiedzie, najpierw mundial, teraz to na pewno są załamani Brazylijczycy. Grywalne demo na P S cztery i Xbox One dziesiątego września będzie już tutaj do pobrania, na komputer też na pewno gdzieś tam z jakiejś stronki będzie można pobrać, jak to jest co roku. No i jeszcze do właścicieli konsol P S dwa i Nintendo będziecie musieli je wypierdolić przez okno niestety i jakieś sobie tutaj sko-, skonstruować, zarobić pieniądze, dokupić P S trzy, P S cztery, wiecie, jak chcecie sobie popykać, albo na P C, jeśli macie odpowiedniego kompa. I FIFA na koniec jeszcze o tych edycjach. FIFA będzie w trzech edycjach, standardowej edycji, w Deluxe Edition i w Super Deluxe Edition, czyli w najdroższej tutaj wersji. Ja zaraz pokażę, czym się te poszczególne wersje różnią. Mamy tutaj właśnie zestawienie. Edycja zwykła, wersja cyfrowa kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i w cenie mamy piętnaście zwykłych złotych paczek F U, czyli piętnaście razy pięć to jest równowartość siedemdziesięciu pięciu k końców. Jak wiecie, końce na początku FIFA są drogie, bo każdy chce sobie jak najlepszy składzik zrobić, jak najlepiej tutaj wszystko zacząć tą grę, żeby potem mu było z górki, żeby zdobył szybko to mistrzostwo, te turnieje wygrywał i tak dalej. A jeszcze co właśnie do tych turniejów wracając, będziemy mieli polską ekstraklasę, tak więc zajebiście będzie nasza polska ukochana liga.
Wracając do tego, tutaj dostałem jakieś dwie cieszynki jeszcze w tej najtańszej wersji sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I teraz wersja, którą ja polecam wszystkim zakupić, jeśli kupicie preordery, czyli Deluxe Edition, dwieście dziewiętnaście złotych kosztuje. Mamy czterdzieści złotych paczek premium, czyli paczki premium siedem i pół tysiąca razy czterdzieści, to trzysta tysięcy końców, równowartość taka. Dostajemy na jakichś fajnych piłkarzy trafimy i już będziemy mieli jakieś składziki na początek dobre, a tak przeliczając to na końcu, nie na paczki, ja kupowałem pięćset ka za osiemdziesiąt parę złotych. Tak więc to już koniec FIFA, a początek FIFA, wiecie, wszystkie te ceny w górę idą końców, tak więc to na pewno jest dobra inwestycja. Jeśli byśmy sobie zdecydowali się zakupić tego Deluxe Edition, dostajemy Messiego na pięć meczów, to możemy naprawdę Messi pokalać tam na Dreaming na szybkość. I edycja Super Deluxe już dla naprawdę prawdziwych, takich mega, mega napalonych na FIFA trzysta dziewiętnaście złotych, a dostajemy tylko czterdzieści złotych paczek premium, czyli są to paczki prawdopodobnie za piętnaście ka, czyli piętnaście razy czterdzieści, sześćset tysięcy końców, czyli no nie, niewiele więcej. Praktycznie tylko dwa razy więcej, aż sto złotych musimy dopłacić, jeszcze trzech piłkarzy otrzymujemy Aguero, Courtois i Messiego. I te cieszynki troszeczkę. Tak więc ja bym wam polecał edycję specjalną, wersję cyfrową P C, dwieście dziewiętnaście złotych, tutaj chyba nawet będzie do kupienia. Nie, to jest za czysto. Tak, właśnie tą edycję możecie sobie na urodzinie zamówić już teraz, możecie sobie jeszcze poczekać. Na razie o nowościach w tej chwili to by było tyle. Jak wam się seria podoba, to oczywiście łapeczka w górę, w komentarzu piszcie. Piszcie komentarzyki jakieś miłe, bo to się fajnie czyta, lubię czytać komentarze. No i reflink też możecie zrobić w opisie, na pewno będzie jakiś na końcu do FIFA. Ogólnie chcę zacząć, chcę tą FIFA mocno dobrze rozpocząć, czyli sobie kupię tą edycję specjalną dwieście dziewiętnaście złotych. Jeszcze jakieś końsiki na pewno wpadną i będziemy nagrywać, będą meczyki, będą konkursy z FIFA, będą mecze z widzami, będzie dużo serii, naprawdę dużo serii planuję z tej FIFA zrobić. A na dzisiejszy odcinek to by było tyle. Jak coś nowego wejdzie, na pewno się z tym z wami podzielę, na pewno opowiem wam tutaj bliżej. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie do tych stronek, do trailerów. Tak więc ja już się z wami żegnam, zbijam solów, jak wam się podobało, jeszcze raz łapeczka w górę. A ja już się z wami żegnam, trzymajcie się mordy, do następnego odcineczka, yo yo.